Zielone Świątki to już od ponad stu lat święto polskich chłopów, święto ruchu ludowego. Życzę wszystkim rolnikom, moim braciom i siostrom zajmującym się tym pięknym, ale trudnym zawodem, jakim jest rolnictwo, życzę wszystkiego dobrego. Oby wszystko układało się dobrze w rodzinach, żebyśmy mieli satysfakcję z wykonywanej pracy, żeby szanowano nas, ci wszyscy, którzy z naszej pracy korzystają, konsumenci, eksport, ci wszyscy, którzy mają korzyści z pracy rolników, żeby również szanowali chłopski trud, chłopski wysiłek. Ruch ludowy odegrał ogromną rolę również w odzyskaniu niepodległości, w kształtowaniu postaw patriotycznych wśród mieszkańców wsi, dominujących przecież w strukturze społecznej. Dość powiedzieć, że w wojnie bolszewickiej, której stulecie będziemy obchodzili w tym roku, ponad siedemdziesiąt procent żołnierzy to byli chłopscy synowie. Bez pomocy polskiej wsi nie byłoby oddziałów partyzanckich w czasie drugiej wojny światowej. Nie uratowaliby się również żołnierze wyklęci. Polska wieś przechodziła ciężkie czasy. I te wojenne, ale również i szykany powojenne, obowiązkowe dostawy, kolektywizacja przymusowa, ograbianie wsi na rzecz rozbudowy czy odbudowy przemysłu i miast. Tak, polscy rolnicy wiele wycierpieli, wiele przeszli. Dlatego tym bardziej należy im się ogromny szacunek. Ruch ludowy w różnych okresach odgrywał istotną rolę również w kształtowaniu rządów. Wspominamy wybitnych przedstawicieli i tych, którzy kiedyś zakładali ruch ludowy pod zaborami, ale również postać wielkiego przywódcy ruchu chłopskiego Wincentego Witosa. Wspominamy również Stanisława Mikołajczyka, jego współpracowników, którzy próbowali, nie udało im się, ale próbowali utrzymać ten autentyczny, chłopski, patriotyczny ruch ludowy związany z etosem przedwojennym. Nie udało im się. Władzę w ruchu ludowym przejęli ci, którzy nie mają właściwie prawa moralnego, by nawiązywać do ponad stu lat historii ruchu ludowego. Kolaborowali z komunistami, przyzwalali na te wszystkie szykany, które po wojnie dotykały polską wieś. Ale niech historycy się tym zajmują. Dzisiaj cieszmy się naszym świętem. Cieszmy się dumą i radością i z wolnej ojczyzny, i z tego, że rolnicy są szanowani, że reszta społeczeństwa zaczyna rozumieć, jak wiele zawdzięcza polskiej wsi, jak wiele zawdzięcza polskim rolnikom. I bezpieczeństwo żywnościowe, i znakomitą jakość tej żywności, i troskę o przyrodę, o zwierzęta, o krajobraz, o znaczną część Polski, bo przecież dziewięćdziesiąt cztery procent powierzchni Polski to jest wieś. My o to wszystko dbamy. Cieszmy się tym świętem, radujmy się, niech żyje polska wieś. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.